Cześć kochani moi, znowu się widzimy, znowu się usłyszymy, obejrzymy, znaczy wy bardziej mnie <laughs> obejrzycie niż ja was, i mnie bardziej usłyszycie niż ja was. Co prawda mogę was widzieć jedynie w postaci waszych komentarzy lub <laughs> łapek w górę lub powiedzmy jakichś innych takich fajnych reakcji. O co proszę oczywiście, bo zależy mi na tym, żeby treści tego kanału po prostu docierały jak najszerzej do wszystkich tych, którzy myślą, że tak powiem, podobnie jak ja i do tych, którzy nie myślą podobnie jak ja, żeby zmienić ich sposób ewentualnie myślenia, stan świadomości. O czym dzisiaj? Kochani, to będzie dzisiaj audycja czołobitna, bo chcę wyrazić ogromną wdzięczność za poświęcenie pewnemu człowiekowi, herosowi pracy. No powiedziałbym nawet współczesnemu bohaterowi, który się nigdy nie poddaje, który działa, który po prostu jest ogromnym altruistą, ma na celu nasz interes jak najbardziej. Po tym wstępie to już domyślacie się, o co chodzi. I przejdziemy do rzeczy, dlatego że faktycznie, kochani, jest komu za co dziękować bardzo. Otóż komu chcę podziękować najserdeczniej, jak tylko umiem. Otóż bardzo chcę podziękować, przepraszam bardzo, ale coś mi tutaj się zmieniło. Dobrze. Otóż chcę podziękować i dziękuję najserdeczniej głównemu inspektorowi sanitarnemu kraju, który chce zaostrzyć kary za brak szczepień, a PESEL i adres zamieszkania trafi do baz danych. To jest, jak widzicie, tytuł artykułu zamieszczonego o tutaj 18 lipca 2024 roku. Opracowała pani Katarzyna Romik, a więc świeżynka, tak prawdę mówiąc. Może nie wszyscy to zauważyli, nie wszyscy docenili efekty świeżo powołanego głównego inspektora sanitarnego kraju, bo ten nowy inspektor został powołany w czerwcu przez panią ministrę zdrowia. A jest takie Ministerstwo Zdrowia? Raczej Ministerstwo Zdrowia, Ministerstwo Opieki nad Chorobą. I nie wiem, czy to można nazwać opieką nad chorobą. No ale mniejsza z tym, może wy wymyślicie coś. W każdym razie posłuchajcie.
Doktor Paweł Grzesiowski, jak mówią muzułmanie, oby żył wiecznie. Główny inspektor sanitarny wnikliwie przygląda się niezaszczepionym dzieciom. Dobrze, że się im przygląda. A w zasadzie przygląda się niezaszczepionym dzieciom. W jakim celu on się przygląda? Bierze dziecko i co on z tym dzieckiem robi? W jaki sposób się przygląda? Od przodu, od tyłu, z góry, z dołu, nie wiem, ale mniejsza z tym. Pewnie taka licencja poetyka. Zmienił się system zbierania danych, ale to nie koniec. Kolejnym krokiem ma być zaostrzenie kar dla rodziców, którzy nie chcą szczepić dzieci, informuje dziennik Gazeta Prawna. Do tego się później odniosę. Główny inspektor sanitarny poinformował, że do baz danych trafiają numery PESEL i adresy zamieszkania dzieci, których rodzice nie zgodzili się na podanie szczepionki, informuje dziennik Gazeta Prawna. Doktor Paweł Grzesiowski, ten Grzesiowski z tych lat 2019 i tam później 21, 20, 21, 22, który bardzo dbał o zaszczepienia przeciwko celebrycie i chwała mu za to, że tak dbał o nasze zdrowie i chwała mu za to, no ale że tylu Polaków tak niechcący odeszło wskutek tego, to taki jakby uboczny efekt, bo może umarli z innych przyczyn, nie wiem, ja niczego nie mówię absolutnie, chowaj Boże. Wiem tylko, że naprawdę doktor Grzesiowski naprawdę bardzo dba o nas, jest przykładem wybitnego altruizmu i chciałbym mu nadać, o ile to byłoby możliwe, tytuł bohatera pracy. Dawniej to był tytuł bohatera pracy socjalistycznej, a teraz pracy w Unii Europejskiej, czy WHO, czy tytuł bohatera pracy medycyny rockefellerowskiej, nie wiem, trzeba będzie się nad tym zastanawiać, może wy będziecie mieli jakiś pomysł. Doktor Paweł Grzesiowski tłumaczył w rozmowie z dziennikiem, że do tej pory, cytuję, faktyczny obraz liczby zaszczepionych dzieci był zaburzony, bo skupiano się na kartach szczepień i odmowach. Dzięki gromadzonym teraz danym inspektorzy chcą docierać bezpośrednio do rodziców i zachęcać do zaszczepienia dziecka. Rozumiem, że ten tytuł, zaostrzenie kar, to jest rodzaj zachęty. Świetnie, ja bym na to nie wpadł. Po prostu co za jakiś wystrzał inteligencji niesamowitej, jaki pomysł podpowiedziany przez wszechświat, nie wiem, że zachęcenie poprzez mandat to może być bardzo skuteczne.
Więc główny inspektor sanitarny, oby żył wieczny, jeszcze raz powtarzam, chce zaostrzyć kary za brak szczepień. To nie koniec zmian. GIS, główny inspektor sanitarny, rozważa zmianę systemu kar. Według Grzesiowskiego obecny system jest skomplikowany i długotrwały. Chcemy, by mandaty mogły być nakładane bezpośrednio przez sanepid. Wówczas kara będzie bardziej odczuwalna, a przez to bardziej odstraszająca, mówi główny inspektor. Zaraz, to mi się trochę kłóci, bo najpierw była mowa o tym, że inspektorzy sanepidu mają namawiać do rodziców, motywować do szczepienia, a teraz kara ma być odstraszająca, bardziej odczuwalna, przez to bardziej odstraszająca, to ja nie rozumiem. Motywacja poprzez odstraszanie. Nie znam takiego pojęcia, ale może ja jestem po prostu niekumaty, nie w temacie. Może wymyślono jakieś takie nowe metody psychologiczne, motywacja poprzez odstraszenie. Dobrze, idziemy dalej. Z taką opinią zgodził się specjalista, następny specjalista, kochani, specjalista, ekspert epidemiologii, były wiceminister zdrowia do spraw polityki, były wiceminister zdrowia do spraw polityki lekowej, profesor Marcin Czech. Chwała ci, panie profesorze Marcinie Czech. Obyś żył wiecznie. Wskazał, że w Polsce nie wystarczy zachęcać do szczepień tym, że ich powszechność służy wytworzeniu odporności środowiskowej będącej gwarancją bezpieczeństwa dla osób z obniżoną odpornością. A zaraz, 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 zaraz. A dlaczego to mamy obniżoną odporność? Panie profesorze Czech, panie doktorze nauk medycznych Pawle Grzesiowski, proszę o oświecenie, bo ja pewnie się nie znam i moi goście na kanale mogą się nie znać. Dlaczego w Polsce są ludzie z obniżoną odpornością? I mam pytanie, czy jeżeli ktoś ma obniżoną odporność, czy można im podawać szczepionki? Ja zadaję pytanie, bo się nie znam na tym. Ja bym chciał wyjaśnić to zagadnienie, bo w ostatnich latach to masa ludzi, tak bez konsultacji lekarskich, nie wiem czemu lekarze czekali na nich, aż oni się zgłoszą, a ci ludzie jak te barany podchodzili, podstawiali ręce, wiecie, tam pod te A żaden nie zapytał o to lekarza, czy może, czy jest to dla niego okej, czy nie. I kobiety w ciąży tak samo. Te kobiety, które były nieświadome, że najpierw musi pójść do lekarza, przebadać się, czy może przyjąć takie coś, taką kłujkę, kłujawkę, o nazwijmy to kłujawką, nowe określenie, taki szczypiorek ze śmietanką. Tymczasem ludzie szli, tak jak po ibuprofen albo Gripex do stacji paliw, gdzie można to wszystko kupić, co się chce, do wyleczenia siebie samego. Zdaniem profesora Marcina Czecha model skandynawski się tu nie sprawdził i zasugerował rozwiązanie z Australii. Zaraz, przypomina mi się Australia i ten faktycznie, ten szczęsny czas, te dobrodziejstwo dla Australijczyków, którzy byli bici, jak tylko wyściubił nos z własnego domu, to byli zamykani, kuci, aresztowani, no pacyfikacja następowała. Wiecie co, że to może być dobry przykład? Zasugerował rozwiązanie z Australii. I teraz dalej. Nie wiem, czy to pan profesor Czech ma na myśli, ale to rozwiązanie z Australii to coś mi przypomina. Nie wiem, czy o to będzie mu chodziło. Rodzice niezaszczepionego dziecka ponoszą całkowite koszty leczenia, jeśli ono zachoruje na coś, na co mogło być zaszczepione. Aha. Nie sądzę, by rząd się na nią zdecydował, choć takie rozwiązanie na pewno byłoby skuteczne, powiedział profesor Czech na łamach Dziennika Prawdy. Myślę, że to rozwiązanie byłoby również bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o zużycie większej ilości szczepionek, które by posłużyły dzieciom, aby nie chorowały na konkretną chorobę. Jak to będzie miało wpływ na inne choroby, na autyzm, na celiakię, na alergię, na inne choroby, to ja nie wiem, bo się na tym nie znam. Natomiast, kochani, no, to tak jak sugestia, jeżeli obydwaj lekarze mogliby odpowiedzieć na to pytanie, to warto byłoby wysłuchać, bo oni są specjalistami, bardzo dbają o nasz interes, chociaż jak znam życie, to nie doczekamy się pewnie odpowiedzi, bo nie będą mieli czasu odpowiadać. Pytanie uznają za głupie, powiedzą, że nopy, czyli niepożądane odczyny poszczepienne, to tylko się przydarzają w okresie najwyżej 3-4 tygodni od momentu zaszczepienia, a po 4, po 5 latach to nie są nopy. Tylko zastanawiam się, dlaczego w Stanach w tej chwili chyba 1 na 3 dzieci to są dzieci autystyczne. Nie wiem, o co tu chodzi, ale może ci profesorowie mają jakąś odpowiedź. Znaczy pan profesor Czach Czech, przepraszam, i doktor Grzesiowski może mają też odpowiedź na to. Dalej, kochani. W poprzednim tygodniu GIS, czyli Główny Inspektorat Sanitarny, ostrzegał przed zagrożeniem, jakie niosą ze sobą narkotyki i substancje psychoaktywne. Okres wakacji sprzyja ryzykownym zachowaniom. Ale zaraz, zaraz, czym ja tutaj... Zaraz, a co to ma do rzeczy w artykule o szczepieniach? No dobrze, posłuchajcie, ja tego nie będę teraz czytał. Link dam, bo to te ryzykowne zachowania, te narkotyki i tak dalej, substancje, to w tej chwili mnie to nie interesuje za bardzo. A, i to jest wszystko. Ale tu jest jakiś artykuł, będę musiał do tego dotrzeć. Brak szczepień będzie mniej karany, GIS przedstawił propozycję. Nie wiem, o co tu chodzi. No i tutaj oczywiście na przykład wypowiada się w dyskusji pani Libusza. Nie przyjmować do przedszkoli żłobków, plus edukacja w chmurze zamiast w szkole. Brak szczepień, płatna opieka zdrowotna, cofnięcie 800+, 300+, ulg podatkowych i po sprawie. Co tam jeszcze? Na razie tylko tyle. No i to jest wszystko. Kochani, zatrzymuję udostępnienie tego artykułu. Jeszcze raz powtarzam, główny inspektor sanitarny chce zaostrzyć kary za brak szczepień. PESEL i adres zamieszkania trafi do baz danych. Dobra, zatrzymuję udostępnienie. A na jakiejże to podstawie, kochany panie doktorze Grzesiowski, obyś żył wiecznie, na jakich to podstawach chce pan przekazywać nasze dane do jakichś tam znowu baz danych? A RODO to nie obowiązuje? Już Poczta Polska też miała problem z wydrukami podczas jakichś tam wyborów, ja coś tam przekazano nieprawnie i tak dalej, po sądach dzisiaj się tam ciąganiny są i tak dalej. A panie profesorze, panie doktorze Grzesiowski, bo ja takie zadaję pytanie jako człowiek niekumaty zupełnie w tych sprawach, bo mnie to ciekawi. A od czego zależy odporność nasza? Czy nie zależy przypadkiem od stanu jelita, od stanu skóry, błon śluzowych, czyli skóry wewnętrznej, ale przede wszystkim od jelita, bo ja gdzieś tam przeczytałem, że 80% mocy od układu odpornościowego zależy od jelita. A jelito prawidłowo funkcjonuje, a więc i odporność jest wysoka, jeżeli to jest jelito zasiedlone prawidłową tak zwaną mikrobiotą jelitową, jeżeli kosmki jelitowe prawidłowo pracują. A z drugiej strony organizm, kiedy jest zdrowy, silny, to jest sytuacja, kiedy nie ma tak zwanej kwasicy metabolicznej niskiego stopnia. Więc jak to jest?
Czy ta odporność to tylko wyłącznie zależy od kujawek? Tylko kujawka nam to zapewni? Jak to jest, panie doktorze? Bo proszę mi to wyjaśnić, bo nie znam się. Jeszcze raz przypomnę. Bo pan tam mówił, tam w tym artykule jest mowa o tym, żeby zwłaszcza szczepić osoby, ludzi z niską odpornością. Ja czytałem zawsze, kochani, że takich ludzi z niską odpornością to nie można szczepić. Bo podaje się te jakieś tam negatywy, że tak powiem, żeby organizm je zwalczył. Ale jak on może zwalczyć, jak on jest słaby? To tak jakby, wiecie co, na linię frontu wysyłać żołnierzy, takie złapanki, kaleki, bez nogi, bez ręki, bez jednego oka, z cukrzyków, nowotworowców ze szpitali i dawać ich na linię frontu. Dać im kałachy, a może pepesze jeszcze z II wojny światowej, bo gdzieś tam w magazynach pewnie leżą. Może niemieckie MP, nie wiem. Oni też mogą być skuteczni. A wiecie co, dlaczego? Dlatego, że im się wytłumaczy, że będą bronić ojczyzny. A więc tutaj tak samo można, posłuchajcie, no rodzice, no dlaczego tymi mandatami mają być ukarani rodzice? <clears throat> A słuchajcie, a żeby te pieniądze, które mają być ściągnięte, ale może jakiś tam fundusz powstanie, żeby zapłacić rodzicom, sfinansować szkolenia dla rodziców. Zobaczcie, ile byłoby plusów. Ja kiedyś o tym wspominałem, żeby przeszkolić rodziców, ba, nawet nauczycieli w szkołach, żeby to oni kłujkowali dzieciaki. Zobaczcie, służba zdrowia będzie odciążona, szybciej to będzie się działo, rodzice będą bardziej świadomi, nauczyciele będą świadomi, lepsza współpraca będzie między rodzicami, nauczycielami, bo na przykład rodzic na wywiadówkach powie: panie, ja nie będę kłuł własnego dziecka, panie, zakuj moje dziecko sam. Mowa o nauczycielkach i nauczycielach, żeby to one zakłuli to dziecko. Że używam słowa zakuli, ja wiem, tak mi się trochę może niezręcznie to powiedziało. Zakłuć dziecko. Ale kochani, zobaczcie, jaki to byłby dobry pomysł. Jeszcze raz powtarzam, służba zdrowia odciążona, lepsza dystrybucja, producenci kujawek będą zadowoleni nieprawdopodobnie, bo tylko wiecie, do szkoły paczki przyjdą, strzykawy, wszystko jak potrzeba.
I idzie robota. Dzieciaki ustawią się po prostu, wychowawcy przychodzą, tam na korytarzu stoi krzesełko, dzieciaki tylko podchodzą do krzesełka, kujka, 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 leci, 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 leci. Rodzice zadowoleni, bo będą mieli z bani, bo rodzice nie mają czasu. Rodzice przychodzą po pracy, mówię, włącz telewizor, siądź do kompa, poglądaj sobie, albo na komórce jakieś bajeczki. Też będą szczęśliwi. Może rodzice nie będą musieli po prostu kłuć, nakłuwać swoich dzieci. I wszyscy będą szczęśliwi. Zobaczcie, jak to można rozwiązać. Dlatego apel do głównego inspektora sanitarnego kraju, doktora nauk medycznych, Pawła Grzesiowskiego, oby pan żył wiecznie, panie doktorze, o przemyślenie tych paru propozycji, a to wszystko dzięki temu, żeby po prostu wzrastała populacja narodu, żeby dzieci były silniejsze, żeby po prostu w tej nędzy materialnej, bo zobaczcie, dzieci tak są biedne polskie dzieci, że odżywiają się tylko fast foodami, tylko tymi chipsami w McDonaldzie, tfu, ta zachodnie żarcie. A tu dajemy im, po prostu niesiemy kaganek oświaty zdrowotnej. Angażujemy. I teraz słuchajcie, doktor Grzesiowski został dopiero w czerwcu głównym inspektorem sanitarnym i zobaczcie, jaką kolosalną pracę już wykonał w przeciągu jednego miesiąca. Już stworzył podwaliny systemu mandatowego. Słuchajcie, on po nocach chyba nie spał. Ja po prostu jestem pełen podziwu dla niego, składam najwyższe wyrazy uznania dla niego, że zobaczcie, nie śpi, a może też nie je, siedzi przy kompie, przegląda jakieś ustawy, materiały prawne, przepisy i konstruuje nowe coś, nowe rozwiązania, które mają służyć całej Polsce, wszystkim ludziom, rodzicom, dzieciom, obywatelom, żeby Polska rosła w siłę, a ludzie byli bogatsi. O kolejne doświadczenia. I to byłoby na dzisiaj tyle. Kochani, jeżeli moje propozycje, które tutaj wyraziłem dzisiaj i wyrazy najwyższego uznania dla głównego inspektora sanitarnego kraju, doktora nauk medycznych, pana Pawła Grzesiowskiego, z najwyższym szacunkiem dla jego osoby, jeżeli to wam się podoba, jeżeli uznajecie to, że sposób wyrażenia przeze mnie tych myśli, tych odkrywczych myśli, tych propozycji podoba wam się, to proszę o lajki, o subskrypcje i o komentarze. Wszystkiego najlepszego na dzisiaj. Papatki, pa.